Gryfu, gram w R P G, w które ty już grałeś.
Wi, trzeba ratować dwóch gliniarzy. Kto ma w końcu strzec tych, którzy strzec mają nas, jeśli nie ty? Ci gliniarze najwyraźniej z tych, co lubią się pobrudzić. Chcieli zrobić biznes z człowiekiem Kurta Dodgerem. Ale coś poszło nie tak i mają kłopot. Więcej powie ci Stella, narzeczona jednego z nich. Powodzenia.
Skakuj.
Stella? Wszystko w porządku?
Kładź się. Ludzie Dodgera nie mogą nas zobaczyć.
Jeśli masz przez to poczuć się lepiej, to czemu nie?
Słuchaj, to poważna sprawa.
Okej. No.
Musisz pomóc mojemu narzeczonemu Billowi.
Hens mówił, że
Obaj są też pieprzonymi idiotami. Czasem Bill zadzwonił do mnie ze środka i powiedział tylko, że jest źle.
jest
Jest bardzo źle.
miło z jego
Pytałam, co się stało, to powiedział...
Bill to twój narzeczony, Charles to...
Bill. Bill to...
Okej.
Słuchaj, nie jestem naiwna. Życie w Night...
Ty też jesteś policjantką.
Z Dodgerem nie robi się czystych...
Czemu aż tak boicie się?
To dealer narkotykowy i człowiek Hansena. Psychopata. Mam prośbę. Tu masz kartę. Dodger przejął opuszczony budynek N C P D. Pomimo upływu lat działamy na tych samych systemach, więc...
Plusy zacofania.
Uratuj ich. Proszę.
Kiedy będzie Dodger? Jedzie i jedzie. Miał być godzinę temu. A go nie ma. Co zrobić z taką zagadką?
Zająć pozycję. A po prawej stronie masz przełącznik, to wciśnij po prostu! Halo?
Wi, przyszedłem po was.
No, w końcu. Bill, już tu pierdolca dostaję. Dobra, otworzę drzwi. Jebane! Musisz mi pomóc.
Lepiej się odsuń. Kurwa mać.
Wiem.
Kurwa.
No, to nie moja krew.
Co się stało?
Ech, chodź, zobaczysz. Zapraszam.
Co jest?
To Bill.
Cześć.
Kto to jest?
I, ja? Bill jestem.
Wiem, kurwa, kim ty jesteś. O trupa pytam. Widzę dwóch gości, całych we krwi, zamkniętych w pokoju stru...
No.
Ja?
Mhm, pomysł był dobry. Trzeba było nie zostać.
A skąd mogłem wiedzieć, że je połknie?
Nie.
To było tak. Ten typ ukradł dragi od... Kurwa, no to wpadliśmy na niego podczas rutynowej kontroli, wiesz, przypadek. No i...
Nie.
No, my sobie tu siedzimy, czekamy na Dodgera. A ten skurwiel krzyknął tylko jebać w...
Może... Może miał wszczep przeły...
Dupy w...
A
Próbowaliśmy zrobić trecho... tracho... Dostał piany na mordzie, telepki, no i się przekręci.
Miał w brzuchu dziesiąt...
skoro worek i tak już pół...
Mówię, no to...
No wyszło i kurwa.
Przywieźliście mu złodzieja, który ukradł.
Tak, na to wychodzi.
Czemu?
No bo...
Geniusze. Idziemy.
Wi, to oficjalne. W końcu udało ci się trafić do pierwszej ligi. Pierwszej ligi.
Tak, Johnny, czekaliśmy na ciebie. Miło, że je...
Wiesz, co by ci się przydało?
Co?
Para jaj.
Prawdziwy z ciebie twardziel, Charles. Szkoda tylko, że przed komendantem zawsze się jąkasz.
Nie jąkam się. Yy, dobra, tędy nas prowadzili. Ty, jaki był ten kod? Dwa osiem dziewięć trzy?
Nie, to było dwa dziewięć osiem trzy.
No jak? Dwa osiem dziewięć trzy. No widziałem przecież, wpisuj.
Nie, nie, nie działa. Dwa dziewięć osiem trzy, bo mówiłem.
Człowiek Dodgera. Uważaj.
O. Cholera, kolejne drzwi. Znowu zamknięte.
Znowu? Za jakie grzechy?
A to nasza wina, że zamknięte.
Idioci. Takie ślepe zaułki.
Gdzieś tu musi być jakiś przełącznik czy coś.
Dodger nas ozłoci, Bill. To się nie może nie udać, Bill. Wiem, co mówię, Bill.
Zamknij się, Bill.
Chujże w Pacyfice, co? Boisz się pojechać, boisz się zarobić poważne pieniądze, Bill.
No to miej pretensje do siebie, worka w kieszeni nie umiesz utrzymać.
Trzeba specjalnie przepinać.
Udało się. Aj, ajajaj, sorry. Spadło, kurwa. I tu, tu. Zrób coś z nimi.
Są jeszcze z przodu.
Ognia, kurwa!
Nie, tylko nie ty, to nie! Żyj, kurwiu!
Aha.
Jasna cholera. Ko koniec z takimi akcjami. Przy, przysięgam. Po powrocie otwieram budkę z hot dogami.
Tak, co jeszcze? Chuja zarobisz z parówą.
Wal się, Charles. Wal się.
No da, no, no, dawaj lepiej do radiowozu, dawaj. Dobra, w środku jest nasz radiowóz. Masz je, nie?
Kluczyki? Czekaj.
Zostawiłeś je na górze?
Nie, no luz. O, mam.
Proszę. O kurwa.
Proszę, proszę, jaki komitet powitalny. Bardzo miło z waszej strony. Chłopcy, co się stało? Przyjechałem za wcześnie?
E, wszystko w, w, tu wytłumaczymy.
Cisza.
Ci dwaj.
Wiesz co? Czy któryś z was... Ty.
E, była strzelanina.
Też wygadany. Nie lubię, jak próbuje się robić ze mnie idiotę. Chłopaki!
No i masz przejeba. Ale twardy bydlak.
Możecie wyjść.
Już.
Ta, pozosta...
Dzięki. Dobra, zgłoszę nas przez radio, że wróciliśmy.
Czekaj, najpierw do Stelli zadzwonię.
Jak chcesz.
Stella? No tak, ruszamy właśnie. Lepiej nie.
Cześć, Vi. Co ci gliniarze tam odwalili?
Powiem tak. Nigdy, ale to już nigdy nie będę pracować dla N C P D.
Okej, Vi, twój sekret pozostanie twoim sekretem. Ale klienci zadowoleni, kontrakt zamknięty.
A gdzie, przepraszam?
Jest klient, który chce pozbawić bliźniego dóbr doczesnych. A konkretnie to trzeba zarąbać gitarę Kerego Eurodyna. Prosta fucha, uczciwe wynagrodzenie. Więcej informacji w załączniku. Czekam.
Go.
Ty wiesz, co się dzieje? Jakaś impreza? Żeby.
Też. Dobra. Czułem? Troszkę nie wiem.
Nie powinieneś.
A. Tak. To zero się wchodził ten dach. Dach jest tu. Czy ja idę stoi coraz prosto. O. Kartę czy coś? Ja mają. No to, to... Zobaczcie, jak ja
Mmm.
A, pamiętam to. Wciągnąłem ścieżkę jak stąd do Plymouth Rock, potem impreza do bladego rana.
I pobudka w izbie wytrzeźwień? Jak żeby inaczej.
No proszę, facet ma nie tylko gust do muzyki, ale i do alkoholu. Rozumiem tylko, czemu akurat tak się zafiksował na Kerrym.
Czasem nawet ja mam szczęście.
Oszczędzę ci czasu, to żadna z tych.
Skąd ta pewność?
Bo ten sprzęt to gówno, a co by nie mówić o Kerrym, na gitarach to się zna. Ty, patrz, facet zrobił nam w pokoju ołtarzyk. Tylko zamknięty, cholera. Jest klawiatura numeryczna. Czyli hasło to ciąg cyfr. Ha. No nie wiem, może spróbuj sześć dziewięć sześć dziewięć sześć dziewięć?
Może lepiej nie.
Wbijaj na streama.